Moi roztōmili, ôto żech wōm wyrzōndzoł ô tym, żech napisoł ksiōnżkã po naszymu, a dzisio wōm chcym pokozać drugōm ksiōnżkã, co żech napisoł, bo latoś były dwie. Na jaro, na jor myślym, że bydzie trzecio, ale to uwidzymy, jako, jako bydzie sytuacyj. Ta drugo ksiōnżka, roztōmili, to je <clears throat> Szlabikorz cieszyńskij rzeczy i wiersze moi, co żech pisoł po naszymu, taki rymowanki. Szlabikorz je w piyrszej czynści ksiōnżki, a ty wiersze sōm w drugij czynści ksiōnżki. Szlabikorz, roztōmili, gdo niy wiy, to je elementarz, tōż to je elementarz cieszyńskij rzeczy, <clears throat> cieszyńskij mowy, a ku tymu sōm wiersze. No i to je podzielōne na lekcje. Tam je ôsiymnŏść lekcji. Ôd poczōntku, jako sie co, jako sie co prawi, jako sie ôdmiynio, czego ni ma w naszej cieszyńskij rzeczy, co je, jak sie rachuje, jako sie roztōmańte słowa prawi. I jo se myślym, że tako ksiōnżka może być, to może być pōmoc dlo tych, co niy sōm stela, a chcieliby poznać tōm naszōm cieszyńskōm rzecz, jak to wszystko sie, by sie miało rzōndzić. Yny że <clears throat> roztōmili zaś musicie wiedzieć, że naszo cieszyńsko rzecz to ni ma monolit językowy, ni ma to monolit lingwistyczny. To je tak, że co dziedzina je inkszo, inkszo mowa. We Wiśle bezmala co przisiōłek to je inkszo, inkszo ôdmiana tej, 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 tej mowy wiślańskij. A jo wiym, że baj jak to bydzie, jak to poglōndo gōrol z Istebnej abo z Jaworzynki, to rzeknie: „No ale my to kapkã inakszy mōwimy”, ale jo też to, <clears throat> to ciesie, kopaćka i tak dalij, i tak dalij, żech to, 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 to ściekani, żech to tam ujął. Także je to wszystko, starołech sie to zrobić tak, coby to była cieszyńsko rzecz, tako ôd Ustroń, ôd Strumiyniŏ do, do Jaworzynki. Ale sami byście musieli, ci, co zno, znocie cieszyńskōm rzecz, sami byście musieli to ôcynić, wiela ta ksiōnżka je worce, worto, dziepro jak se jōm poczytocie. A chcym wōm rzyc, że idzie tōm ksiōnżkã kupić. Mōm jōm wystawiōnōm na internecie. Kany jōm idzie kupić, to wōm pokożym tam w linku dołu, a <clears throat> w drugij czynści ksiōnżki sōm wiersze. Je tam sto wierszy. Sōm tam i ilustracyje roztōmajte z mojigo archiwum. Sōm tam starucne fotki mojij familiji, ale sōm tam aj taki rysunki, co żech kiesi se rysowoł. Te wiersze sie lachko czyto, bo to je taki, taki rymym napisane i tyż to sōm wiersze ô, ô tym, jako ludzie hańdowni żyli na cieszyńskij ziymi, jako tukej gospodarzyli, jako tukej robili na grōncie i jako, jaki mieli tradycyje, zwyki, w co wierzyli <clears throat> i w co wierzyli tyż ci, co byli przed nami, nasi słowiańscy praôjcowie. Tōż roztōmili, jak mocie chyńć, to kupcie se tōm ksiōnżkã. Możecie se jōm kupić baji na prezynt, pod strōmek. Teraz już idōm godni świynta. Bydym rod, mōm tych ksiōnżek dość, niy musicie, niy musicie sie starać. Tōż bydym rod, jeśli se to kupicie, a myślym, że tako ksiōnżka mogłaby być w każdej chałupie, kany sie jeszcze rzōndzi po naszymu. Tōż <clears throat> jak mocie chyńć, to, to se jōm kupcie. Ksiōnżka je, na, ksiōn- na ôkładce tyż je moja starka Zofija, tak jak na, na tej piyrszej. Jeny że na tej piyrszej ksiōnżce na ôkładce ôna była niezaczepiōno, a tukej je już w czepcu, w szatce, już je wydano. No i tak jako w przypadku tej piyrszej ksiōnżki, moja starka Zofija to je tako ambasadorka naszej cieszyńskij rzeczy. Ôna mie tej rzeczy nauczyła i kupa z jej wiedzy tukej w tej ksiōnżce je. Tōż, <clears throat> roztōmili, jak jeszcze niy mocie prezyntu pod strōmek, kupcie se mojōm ksiōnżkã. Dziynkujym piyknie, pozdrowiōm was wszystkich moc.